Życie prankstera, życie prankstera nie jest proste, co nie? Ale wszyscy kochamy pranki, przecież na YouTubie jest tyle pranków, to w sumie nie wiem czemu, ale, ale są. I dzisiaj zobaczymy sobie pranki od one two three go, pomysły świetne na pranki. Bo przecież każdy z nas ma czasami tak, że siedzi sobie gdzieś z grupą znajomych i nagle pomyśli sobie: hmm, ale bym sprankował ich wszystkich. No nie istnieje lepszy sposób na spędzanie czasu. I dlatego dziś sobie zobaczymy pomysły na pranki. Na pewno będzie świetnie. Jeśli ci się film spodobał, zostaw suba z dzwonem i łapkę w górę i jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to wbij na mojego Instagrama i zostaw followa, bo tam na relacji czasami robię dziwne rzeczy, jak, jak na przykład to. I nie wiem czemu, ale, ale tak jest. <laughs> Dobra, lecimy.
Czy wy też jak Kevin nie potraficie sobie odmówić wykręcenia komuś pranka?
Normalnie to teraz bym powiedział coś niemiłego, ale, ale to jest Kevin, także, także nie powiem.
Zwłaszcza kiedy ofiara jest tak naiwna jak Bella.
Ale to jest Bella głupia, Jezu. Co to jest w sumie za prank? Dajesz komuś kolę, to nie wiem, no ja mogę przyjąć kolę, no pff, prankujcie mnie tak.
Przecież dopiero włożyłam ją do lodówki. Jeśli podoba wam się ten żart, to oglądajcie dalej, bo mamy dla was więcej genialnych pranków.
Niezbyt mi się podobał, muszę przyznać, ale, ale właśnie o to w tym chodzi.
Ciekawe, co on ogląda. Wygląda nieźle. Kurczę, głowa mi zasłania.
O, to jest, to jest najgorsze. Jak coś robisz na telefonie i ktoś się gapi. Prywatności trochę. Choć nie ukrywam, że ja też tak robię. Hipokryto je...
To o wiele lepsze niż lekcja. Świnia z ciebie, Kevin.
Po pierwsze, czem, czemu świnia? To ty się gapisz w jego telefon.
Coś mi mówi, że będzie tego żałował. I tak jednym zwinnym ruchem Justin przykuje Kevina do krzesła.
A po drugie, czemu wziąłeś ze sobą siedem tryty, trytytek, co? To jest coś, co każdy uczeń bierze ze sobą do szkoły? Tak na wszelki wypadek, jakbym akurat miał kogoś, wiecie, prawda, przypiąć do krzesła. I tak, policzyłem te trytytki, zastopowałem i policzyłem te trytytki, tak. Nie wiem, co jest ze mną nie tak, nie wiem, co ja robię w swoim życiu.
Spróbuj teraz się gdzieś ruszyć. Ups, nie wyłączyłem dźwięków.
No, jak, jak wrócimy do szkoły i akurat będę miał przy sobie trytytytrytki, a na pewno będę miał, bo każda normalna osoba, każdy normalny uczeń przy sobie je nosi zawsze do szkoły, to będzie prank stulecia.
Kevin, zapraszam do tablicy. Ja? Niech to. Ha?
I kto tu jest świnią? Czemu zrobiłeś coś takiego Kevinowi? Powinieneś za to spłonąć w piekle. A wcześniej na stosie.
Nie wiem, co tu się dzieje i chyba nie chcę wiedzieć.
Mogę to rozwiązać z ławki, panie Appleby?
Pani Appleby. Pani Appleby, już prawie o tym zapomniałem. Pani Bumblebee.
Wygląda na to, że Justin mocno zakuwa w sobotę. Idziemy popykać w kosza?
Nie, nie możecie. Ja też bym sobie teraz pograł w kosz, ale, ale nie można, trzeba zostać w domu. Zostańcie w domu.
Zagramy w coś? Mam nową grę. Nie widzisz, że się uczę na W O S?
<laughs> Co? Uczy się na W O S? Co? Jak można się uczyć na W O S?
Chyba czas, żebym cię nauczył, jak korzystać z życia.
No, dobrze Kevin, sprankuj go. Pokaż mu, jak się powinno żyć. Jedyne prawilne życie to życie prankstera.
Te balony powinny załatwić sprawę. Zwłaszcza kiedy napełnię je wodą.
Hmm, balony z wodą. Oryginalnie, odkrywczo i przede wszystkim zaskakująco. dziesięć na dziesięć i punkt stylu.
No to zaczynamy zabawę. Wow, nic nie jest go w stanie rozproszyć.
Przerwę na chwilę, przerwę na chwilę. Powiecie mi, dlaczego na YouTubie jest tyle tych pranków? Czy jakakolwiek zdrowa psychicznie osoba siedzi sobie z kolegami i nagle uzna w trakcie rozmowy, że a, hmm, rzuciłbym sobie balonami z wodą w kolegów. No to, to jest świetny plan.
To teraz gwóźdź programu. Przebij to, kolego. Wow, Justin się nie spodziewał, że siedzi w polu oprysku. Moje zadanie domowe zniszczone.
Zajebisty prank. To jest akurat dobry prank. Ro- robi pracę domową godzinami. Nareszcie, już prawie skończył. A tu Kevin rzuca w ciebie balonem z wodą i niszczy wszystko. Jak ja uwielbiam Kevina, no to jak można go nie uwielbiać, no?
I co mam teraz zrobić? Kevin.
To, co zrobiłby w tym momencie każdy normalny człowiek. Sprankować go.
Jeśli myśleliście, że Kevin potrafi sobie odmówić zerkania w lustro, to wcale go nie znacie. Ach, jeszcze nie skończyłeś?
Ja go doskonale wiem. Co? To nie tak miało być. Ja go doskonale znam. I wiem, że nie ma... Wiem, że nie może sobie odmówić. Kiedyś jak byliśmy na wycieczce w Azerbejdżanie, zgubił się, bo przeglądał się w kałuży. Godzinami podziwiał swoje odbicie. Aż w końcu kałuża stała się sucha.
I kiedy wydawać by się mogło, że wszystko jest w najlepszym porządku, Kevin znajduje kolejne lustro.
Dobra, Kevin przychodzi z uzależnienia od kleju do czegoś takiego. To mi się nie podoba, tak być nie powinno.
Twoje włosy nawet nie drgnęły, odkąd wyszedłeś z łazienki.
Ciekawe, jak ten gościu sprankuje Kevina. Może rozwali mu lustro na głowie, to, to, by, to by było ciekawe.
Okej, Kevin przysnął, więc to najlepszy czas na wykręcenie mu jakiegoś pranka za tę próżność. Udowodnię mu, że wygląd to nie wszystko.
Wygląd to nie wszystko, prawda, ale jak wyglądasz jak Kevin, to możesz mieć wszystko.
Pora na kilka pryszczy. Z dodatkiem białego kleju, żeby wyglądały jak prawdziwe.
Białego kleju mówisz? Mniam, mniam.
Ha? Co to jest? Dziwnie się zachowujecie.
Przecież tak nie wyglądają pryszcze. A poza tym jak on ich dotknie, to się rozwalą raczej, co nie? Czemu w ogóle prankujecie się w taki sposób? Ogólnie czemu się prankujecie podczas lekcji? Nie macie niczego lepszego do roboty.
Włosy igła. Co ja mam na twarzy? Zabiję was.
Tak! Zabij ich! Kevin, zrób to, co trzeba. Odważyli się ciebie ośmieszyć. Zasługują na śmierć.
Ten niepozorny przedmiot pomoże mi wykręcić epickiego pranka. Samoprzylepna moc aktywowana.
E tam pranka, przyklej mu serdu... Serduszko. Ach, ten Kevin.
Chowaj to, Justin przyszedł. Dobrze, że możesz się przywitać jedną ręką.
A, pamiętacie te czasy, kiedy jeszcze można było się w ogóle witać? Ja już ledwo, ja już ledwo w ogóle pamiętam czasy, ja już ledwo pamiętam, co się dzieje w... No wiem, tracę po prostu kontakt z rzeczywistością, no.
Tak, udało się.
Będzie miał serce na dupie. Prank roku. Lepszy niż Marcin Dubiel.
Jakiś ochotnik? Justin się zgłasza.
Justin, <laughs> dziwnie się zgłaszasz. Kto się tak zgłasza? Serio? To znaczy... Ale to jak się zgłaszasz jeszcze jesteś takim kujonem, to zawsze... A nie tak, a nie tak, tak się nie zgłasza. Chociaż w sumie to jest takie, to jest takie półzgłoszenie, kiedy... No tak wiem, a nie jednak tak trochę wiem. Trochę wiem, może, może mnie pani wziąć, ale w sumie to no nie wiem, czy wiem. I to, co właśnie powiedziałem, to, to, to nie wiem, co to było. I współczuję ci, że tego wysłuchałeś.
Jednak cierpliwość popłaca. Wygląda, jakby zrobił tęczową dwójkę. Ha? Co to? Proste pomysły są najlepsze.
Jakie pomysły? Proste? Serio to jest według ciebie proste? Zrobienie czegoś takiego z moimi skillsami plastycznymi zajęłoby jakieś trzy godziny. I po co? Żeby go sprankować? Pewnie dostać opieprz od nauczycielki jeszcze. Nie wiem, to chyba już lepiej obierać ziemniaki przez te trzy godziny.
To jakiś żart, Justin? Niech zgadnę, kto za tym stoi.
Kevin, kłam! Nie daj się, nie poddawaj się. Kłam, powiedz, że to Tomasz Karolak zrobił. Mini Mike. Viki Gabor. Nie, Viki Gabor to z łuchu w sumie. A Mini Mike i Tomasz Karolak to w ogóle... Nie, co ja gadam w ogóle.
Że niby ja? Nic podobnego.
Kevin w tym momencie zrobił taką typową minę, jakby się zesrał.
Te wszystkie filmiki trochę zmęczyły Justina.
Czyli wiemy, że ogląda YouTube'a. Myślę, że znacie różnicę. Filmy na przykład w kinie to są filmy, no nie? Albo w telewizji, nie wiem, na Netflixie, gdziekolwiek. Ale filmy na YouTubie to są już filmiki.
Teraz będzie mi tu chrapał. Zamknę po cichu komputer i podłożę tu stolik. Justin na bank się wścieknie za taką pobudkę.
Ale Kevin, tak sobie myślę, może byś tak tego stoliczka użył raczej do nauki, nie? Wtedy tak ci przeszkadzały filmiki. Teraz mógłbyś się pouczyć normalnie, bo to chciałeś robić, nie?
Idealnie. To musiało boleć.
No trochę tam musiało boleć, ale to tylko ból fizyczny. Wiesz, co było lepsze, Kevin? Wyobraź sobie taką sytuację. Dajesz ten stół nad jego głowę, siadasz na nim, budzisz go jakimś dziwnym krzykiem, potem on uderza się głową w ten stoliczek, potem ty bierzesz ten stolik, rzucasz nim o ścianę i zaczynasz tańczyć makarenę, śpiewając Przejmujemy YouTube. I to nie tylko by się odbiło na jego stanie fizycznym, ale także psychicznym. I to na psychicznym zdecydowanie bardziej. Nigdy już nie byłby tym samym człowiekiem. I to byłby najlepszy prank wszechczasów.
Co się dzieje? Ale ci się zaraz oberwie, Kevin. Na co czekasz? W nogi!
No widzicie, słaby ten prank. Gdyby się wydarzyło to, co ja mówiłem, to on by nie wstał z łóżka, on by przez jakąś godzinę co najmniej musiał się zastanawiać nad sensem egzystencji. Koniec! No jeśli dotarłeś do tego momentu, to oczywiście napisz komentarz. Wody słonej nie pijemy. Zostaw suba z dzwonem, łapkę w górę i zafollowuj na Instagramie chrisnojoke, tak zresztą jak wszędzie. I żegnam się z wami, cześć! This place me for fire on the streets and